Elo, ja jestem Piotrek i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj może sobie coś, cokolwiek zagramy. Zagramy sobie oczywiście Fall Guysa i mam nadzieję, że nie będzie ta gra mnie więcej wkurzała, bo ja i Fall Guys to się nie łączy, to się serio nie łączy w ogóle. Nie umiem grać w tą grę, jak i ona mnie nie lubi, tak jak ja jej nie lubię. To mam nadzieję, że dzisiaj mi się poszczęści i siódmy dzisiaj nagrany odcinek wleci do Was jako naprawdę najlepszy odcinek. Mam jeszcze dwa odcinki w zapasie dzisiaj nagrane. Trzy już wleciały. Nie mogę po prostu wierzyć, ile dzisiaj zrobiłem pracy nad odcinkami. A jeżeli wy chcecie docenić moją pracę, to koniecznie zostawcie subskrypcję tam na dole razem z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę. No. Mam nadzieję, że dzisiaj będę mógł zrobić w końcu pierwszego wina, bo nigdy mi się to jeszcze nie udało. A teraz nie jest już krzywo, albo jest krzywo ciągle. Nieważne. O kurde. Nie wiem, czy jest krzywo, czy nie jest krzywo. Mam nadzieję, że 59 osób to będzie naprawdę fajna liczba osób, bo ostatnio miałem 40 osób na mapie. Nie nagrywałem, czy nagrałem film z tego, ale nie mogłem go wrzucić. Myślę, że ten film i tak też zobaczycie. Ten i inny z Fall Guysa, który nagrałem. To jest mapa, którą lubię, ale nie jest najlepsza. Wolę inne mapki, zdecydowanie wolę inne. Zagrałem już wszystkie arenki oprócz piłki nożnej i jednej takiej arenki, gdzie się idzie w górę. W sumie trzech aren nie grałem w życiu Fall Guysa. Tak to grałem wszystkie. Otwórz się.
Dobra. Ale farta miał ktoś. 30, 27 byłem. To nie jest najgorsze, ale też nie najlepsze miejsce. Ale jesteśmy zakwalifikowani, więc jest mega, mega fajnie. Ostatnio nie mogłem dojść do półfinału na moim odcinku ostatnim, co nagrałem i wam nie wrzuciłem. To nie udało mi się dojść do półfinału, ale teraz może będzie ten pierwszy raz. I mam nadzieję, że będzie jakaś mapa, którą znam i lubię, a nie będzie mapa, której nie lubię. Nie znam jeszcze. Jeszcze nigdy w grę nie grałem, to będzie lipa wtedy. Grałem w to, ale tutaj najbardziej chciałbym być niebieskim teamem. O, ja jestem żółtym? Nie jestem żółtym. Jestem niebieski, proszę. Jestem niebieski, dobrze. To jest mój ulubiony team w tej grze. O, już wygrywamy, co? Zabrałem piłkę. Mamy 3 piłki, <laughs> jeszcze we mnie coś waliłem. O kurde, jest lipa. Dobrze, mamy piłki. Mamy 2 piłki, 3. Pomagam. Dobra, obroniłem nas. Mamy 3 piłki. O nie. Ej, bo tutaj się już skupiamy. Okej. Dobrze, jest. Nie, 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 nie. Nie! Jest, brawo. Jest, mamy 3 piłki ciągle. 5 piłek mamy. Mamy 5, czerwoni mają 0. Dobrze. Nie, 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 nie. Jest. Overtime, no nie, no nie. Dobra, chyba jedną piłkę trzeba komuś oddać, albo... O nie. Co tam wygra? <laughs> Czerwoni odpadli. Widzę.
Jeden czerwony ziomek był mega dobry, ciągle nam zabierał piłki. Sam na 6 chyba zabrał nam piłkę. Dobra. To jest ta mapa! Ona jest w Fortnite. Ja pierdyka. To jest mapa, której nie lubi większość graczy? Ale ja myślę, że jej nie lubię. Ja pierdzielę, ale to schrzaniłem. Jeszcze słaby. Okej, nie wiem, czy jest chyba tak samo. Ale schrzaniłem pierwszy raz tamtą mapę miałem i ją schrzaniłem. Zobaczmy, co jest w sklepie, bo mam strasznie dużo pieniążków, plus 5 koronek. Ulala. No ładny skinek, powiem wam. Ale nie wiem, czy go kupić. Kupiłem tylko pana Ananaska i tyle. Za 2000. To jest skinek OG, bo on jest z pierwszego sezonu. To jest taki troszkę OG skinek. To jest mapa, którą lubię. Ona jest nawet prosta. O nie, to jest ta gorsza wersja. No lipa. Tej gorszej wersji tak średnio przepadam za tą gorszą wersję. Trudniejszą przede wszystkim. Ja lecę sobie tutaj. Z ziomkiem fajnym. I tutaj się <laughs> zaczyna. O, ale łatwo. Nawet łatwo poszło. Dobra, lecimy.
Hop. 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 Zatrzymałem gościa. Ja pierdzielę. No to jest ta gorsza wersja właśnie. No tej gorszej wersji się ci nie da przejść, słuchajcie. Jakiś McDaniel właśnie skończył. No nie da się tej gorszej wersji przejść. Idę prawą stroną, chyba będzie łatwiej. Nie, czemu mnie to wyrzuciło? Patrzcie, ja nie ukończę tego. Nie, potencjał i tego nie dokończę. No lipa, bo to jest gorsza arena, a gorsza arena jest gorsza. No już nie jest, nie, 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 bo tam już są trzy osoby na 100. Nie ma żadnej, mam szansę. Co? Tam już idą dwie? No. Duże szanse mam. Jak widzicie, najgorsza arena jest najgorsza. Więc arena sama w sobie jest spoko, ale gorsza wersja tej areny jest bardzo, bardzo słaba. Mi się trafiła jakaś fajna, łatwa arena. No moja ulubiona niech się trafi. Moja ulubiona, proszę, moja ulubiona. Jak będzie moja ulubiona, to lubię tą grę już. Ale na razie jej nie lubię. 41 osób? Nikt nie dochodzi? No nie, dojdź ktoś. Będzie 20 osób. O, dobrze. Teraz będzie... O, jest git. O, pełna liczba, dobrze. Może mi coś pyknie. Słuchajcie. Jak mi pyknie, to mi pyknie.
Taka średnia. Znaczy łatwa jest, ale nie jest najlepsza. I to mówiłem chyba już w tym odcinku. Czy drugi raz to przejdę w życiu? Drugi raz przeszłem to żółte w życiu, serio. Okej. 16! No nie najlepiej, no. Hot dog, co ty robisz, no? To jest banalny hot dog. Serio, hot dożek nie przeszedł. Hot dog to jest chyba też OG skinek, bo go dawno w sklepie nie było. Frytasy. Ja nie gram od pierwszego sezonu, słuchajcie, w Fall Guys. Gram od trzeciego, jakby ktoś pytał. Więc nie najlepiej. To jest taka średnia arena, bo tutaj trzeba mieć wyczucie, jaką prędkością się idzie, bo jak się idzie z małą prędkością, to jest git. Ale to jest bardzo krótka arena i to jest najgorsza. Ale mało ludzi się kwalifikuje. No więc tutaj na pewno zdążymy. Teraz zdążymy tu. Zdążymy tu. Ja pierdzielę, pijany jestem, no. To musi być pech, słuchajcie, że jak tego nie przejdę. Jestem. Wchodzimy w to. Jest. Wejdę. 29. byłem. Ja pierdzielę. Ale farta miałem. Mało ludzi się kwalifikowało, więc... Mamy skina pomidorka. Oki.
O nie, no najgorzej, najgorzej, najgorzej. Jeszcze oby to było z najlepszą wersją, bo jak będzie to z gorszą wersją i będą we mnie strzelać te owocki, to lipa. Bez owocków jest. Jeszcze jeden arbuzik. Dobra. Arbuzik, winogron, arbuzik, winogron. Arbuzik, winogron. Arbuzik. No co za... No co za człowiek? Ufam ludziom teraz. Tu. O kurde, nagrywa się ciągle. Ale toksycznie tu jest, nagrywa się to ciągle. Aha, ja nie myślałem, że mi się wyłączyło. Miałem za małą pamięć. Super, i do was nie mówiłem. YouTuber roku. Nie, nie, nie. Ustaw się ładnie, proszę. Nie, o kurde, najgorzej. Znaczy w tą arenę w sumie nie grałem nigdy. Zapomniałem o tej arenie, że ona istnieje. Dobra, wygrywamy to. Przegrywamy to. No dobrze. Tak. Kto to blokuje?
Tak. Jest! Jest! Mamy to. Mamy to, widzowie! Przepraszam, ale nie była dobrze kamera ustawiona, bo musiałem szybko już zaczynać. Ciągle się źle ustawia. Chyba teraz jest dobrze. Chyba, słuchajcie, chyba. Słowo klucz. Jest chyba ostatnia ręka nasza, no to już się nagrywa. Uwaga, 19 minut. To Boże święty, jeszcze zdążymy kilka minut. Finał mamy! Kozacko, mamy finał. Najgorszy, co prawda, finał, ale mamy finał. Jak się jaram, że mamy finał w końcu. Pierwszy... 16 ludzi musi zginąć? 17 ludzi jest w finale. No i teraz masakra, bo nie wiem, na której stronie. No nie mogę. Odpadłem jako pierwszy, słuchajcie, no. Jako pierwszy odpaść. Wiecie, jeszcze nasza strona specjalnie była ściągnięta. No wychodzimy stąd. Lipnie troszkę. Za finał mamy 300 pieniędzy. Sztos. Totalny sztos. No nie wiem, słuchajcie, czy grać jeszcze. Pokażę wam moją szafkę. Na pewno. Mam takie kolorki. Tutaj mamy takie rzeczy. Mamy jedną twarzyczkę, mamy takie góry. Takie mamy doły. U, ale to kozacko wygląda teraz. No i myślę, że taki będzie nasz skinek. Ale już w następnym odcinku, słuchajcie, bo ten odcinek będę kończył. Jestem mega zmęczony. A dzisiaj jeszcze będę musiał nagrywać kilka odcinków, więc no elo!